To Concorde, najszybszy pasażerski samolot w historii. Latał z prędkością powyżej 2 machów, czyli 2 180 km na godzinę. Z trasę z Paryża do Nowego Jorku pokonał w niecałe 3,5 godziny. Był symbolem luksusu i prestiżu. Bilet kosztował ponad 10 tysięcy dolarów, ale w zamian pasażerowie doświadczyli podróży w prawdziwie ekskluzywnych warunkach. Na wysokości 18 km, szybsze niż dźwięk. Concorde to cud inżyniera. Smukła sylwetka, ruchomy dziób, potężne silniki odrzutowe i wyjątkowa aerodynamika sprawiały, że był jedyny w swoim rodzaju. Niestety, tragedia pod Paryżem oraz rosnące koszty eksploatacji doprowadziły do zakończenia jego ery. W 2003 roku Concorde odbył swój ostatni lot. Ale czy to koniec lotów supersonicznych? Firmy na całym świecie pracują nad nowymi samolotami, które mogą przywrócić Concorda do życia w nowoczesnej wersji. Był marzeniem, które stało się rzeczywistością. Czy kiedyś znowu polecimy z prędkością dźwięku? Czas pokaże.